Nauczanie domowe. Wtorek, trzeci tydzień Adwentu. Psalm 72, wersety od 1 do 4, 7, 8 oraz 17. Tytuł: Pokój z góry. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Niech góry przyniosą pokój ludowi, a wzgórza sprawiedliwość. Otoczy opieką ubogich z ludu, będzie ratował dzieci biedaków. Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Niech jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce. Niech trwa jego imię. Niech jego imieniem wzajemnie się błogosławią, niech wszystkie narody życzą mu szczęścia.
W psalmie 72, który opisuje królestwo Mesjasza, dużą rolę odgrywają geografia i skojarzenia topograficzne. Pojawiają się tu określenia panowanie od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi, kraina Tarszisz i odległe wyspy, królestwo Szeby i Saby, czas określany słońcem i księżycem. W tym kontekście psalmista prosi Boga, niech góry przyniosą ludowi pokój. W jaki sposób góry mają coś przynieść? Użyta tu została figura literacka, część za całość. Możemy przykłady dać w języku polskim bardzo powszechnie używane. Zamiast słowa dom używamy takich oto wyrażeń. Witamy w naszych progach. Próg, część, jest zamieniona z całością. Kiedy mówimy o progach, mówimy o domu. I wiele innych. Mieć dach nad głową, mieć własny kąt. Ten dach i kąt to jest część domu, ale myślimy o całości. Można w tym kontekście różnie rozumieć ten werset trzeci, niech góry przyniosą ludowi pokój. Ktoś na wycieczce w góry odzyskuje spokój wewnętrzny. Ucieczka przed zgiełkiem miasta, obcowanie z przyrodą, to dobrze działa na rozstrojony układ nerwowy człowieka.
Tak, potrzebujemy chwili samotności czy mądrego wypoczynku. Psalm jednak bardziej nawiązuje do królestwa mesjańskiego, w którym prawo wyjdzie ze Syjonu, jak mówi Izajasz. A doświadczenie Izraela i jego historia przekazały prawdę, iż z góry Synaj zniósł Mojżesz tablicę przykazań. To Boże prawo dla narodu. Z góry przyszło prawo, z góry przyszła sprawiedliwość, z góry przyszło zarządzenie, z góry przyniesiony został ład, harmonia w życiu społecznym. Psalmista chce powiedzieć, przestrzeganie prawa przynosi pokój. Co to znaczy przestrzeganie prawa? Oznacza po pierwsze, że normy i zasady przychodzą z góry, są niezależne ode mnie. To nie ja ustanawiam prawo, nie ja ustanawiam zasady. Ja odkrywam tylko zasady moralne i nazywam je. I dlatego mówimy o pewnym prawie pozytywnym w znaczeniu prawa stanowionego przez człowieka. I oczywiście zdarzają się nadużycia, zdarzają się rozporządzenia prawa, które nie są zgodne z rzeczywistym prawem, normą, zasadą, która pochodzi z góry, od Boga. Ja mogę sobie coś wymyślić, ja mogę zrobić sztuczne zakazy, nakazy, a nawet błędne czy zgubne. Mogę próbować narzucić taki rodzaj prawa. W tym psalmie pokazane jest jednoznacznie niezależne, zewnętrzne względem człowieka pochodzenie zasad. Prawo przychodzi z góry, od Boga. Po drugie, ja muszę uznać te zasady. Nie wystarczy, że wiem, że Bóg dał zasady, że Bóg zawarł w życiu naszym pewne normy, że to nasze życie powinno być podporządkowane tym normom. Ja muszę przyjąć to, uznać je. A po trzecie, ja muszę uczynić wysiłek, żeby to wprowadzić, żeby to zrealizować. I to jest ta moja współpraca, to jest ten mój wyraźny krok przyjmowania, współdziałania i realizowania tego, co zobaczyłem jako przychodzące od Boga prawo uznane i teraz stosowane. I wtedy jest ten owoc, o którym tutaj mowa. Pokój. Pokój w moim sercu, pokój w mojej rodzinie, pokój w mojej parafii, pokój w moim kraju. Ale tylko wtedy, kiedy ja mam te kroki, w których Prawo przychodzi z góry. I wtedy, kiedy modlę się tym psalmem, niech góry przyniosą ludowi pokój, wołam o to, żebym ja sam stał się wykonawcą Bożych zasad, Bożego prawa, Bożego dzieła. A swoją drogą dobrze jest, kiedy wychodzimy w góry, pomyśleć o tym, że to jest miejsce, w którym jesteśmy bliżej Boga. Jesteśmy bliżej tych norm i zasad, które Bóg nam daje. I w górach trzeba zasad przestrzegać. One tego uczą. Uczą pokory. Jest coś więcej niż ja. Niech góry przyniosą ludowi i Tobie pokój. I niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.